Prawdziwy związek nie polega na doskonałości. Dwie dusze niedoskonałe walczą z rzeczywistością. W świecie, gdzie poddanie się jest prostą drogą, miłość stanowi cichy bunt, nadzieję niesie nam. W złe dni wybieramy miłość, choć czasem trudno ją znaleźć. Ramię w ramię mimo przeciwności, nasza miłość zawsze zwycięży. Kłótnie nie są oznaką upadającej miłości, ale dowodem, że nam zależy. Walczymy o nią wciąż, komunikacja kluczem buduje trwałe więzi. Związki wymagają pracy, zaangażowania naszych serc. W złe dni wybieramy miłość, choć czasem trudno ją znaleźć. Ramię w ramię mimo przeciwności, nasza miłość zawsze zwycięży. Nie chodzi o doskonałość, lecz nieprzewidywalne chwile. Wady czynią nas ludźmi, miłość czyni nas niezwykłymi. Zobaczymy łzy, gniew i wątpliwości, lecz zawsze będziemy wierzyć w nas. W złe dni wybieramy miłość, choć czasem trudno ją znaleźć. Ramię w ramię, mimo przeciwności, nasza miłość zawsze zwycięży. Miłość to wybór dokonywany każdego dnia. Kiedy życie rzuca wyzwania, trzymamy się mocniej. Prawdziwy związek nie jest jak z bajki, lecz surowy, niefiltrowany. Ale jest piękny, gdyż jest szczery i prawdziwy, a my zawsze wybieramy siebie bez wątpliwości.